Halo? Halo?
Dzień dobry. Ja kontaktuję się w sprawie zamówienia na Forte Flex.
Dzień dobry. Tak?
Pan Marek?
Tak, Marek z tej strony, witam.
Mhm. Pan już u nas zamawiał, czy to jest pierwszy raz?
Nie, chyba pierwszy raz, ale jeszcze nie wiem, czy u was, bo nawet pani nie powiedziała, skąd pani dzwoni, więc trudno mi się odnieść, czy już zamawiałem u was.
Znaczy, my dzwonimy tutaj z jutrozdrowiem.pl, to jest nasza oficjalna strona.
Wiem, a nieoficjalna jest jaka?
No i mam... No nieoficjalnej nie ma, to jest nasza oficjalna.
<laughs> No okej. No bo tak pani mówi, że oficjalna jest jutro zdrowie, to pomyślałem, że jeszcze macie jakąś nieoficjalną, jakieś narkotyki albo coś, okej.
Nie, nie, nie.
A <laughs> wiem.
<laughs> Nie, w żadnym wypadku, w żadnym wypadku.
Jak pani miała na imię?
Ja Danuta.
Pani Danuto, a jak się firma nazywa? Bo to mnie interesuje, bo powiem pani o co chodzi, ale to zaraz pani powie. Z której firmy pani do mnie dzwoni może?
Jutrozdrowiem.pl.
Okej, i tak się też firma nazywa, Jutro Zdrowiem, tak?
Tak, to pan może sobie w Google wpisać i wejść na stronę naszą.
Tak, ja sobie wpiszę właśnie, zaraz sobie właśnie spojrzę o nas. Proszę mi powiedzieć, ta firma długo już działa na rynku w ogóle?
Tak, no już kilka lat, tylko ile to panu nie powiem, tak naprawdę.
Okej, bo pani długo w niej pani pracuje, czy parę tygodni?
Ja aktualnie nie, ja nie jestem w tej firmie tak długo.
Okej, właśnie tak myślałem. Czyli to jest firma Natura Suple, Wojciech Andruk, tak?
No to jest no suple, tak.
Natura Suple, okej. Pani zna w ogóle prywatnie pana Wojciecha, czy nie?
Nie, nie znam.
Okej, a pani pracuje z biura tam w Białymstoku, czy to jest home working? Online?
Ja na infolinii pracuję.
Okej, ale tam w biurze w Białymstoku, czy pani z domu pracuje?
Nie, nie, z domu pracuję.
Okej, czyli w Białymstoku, tak?
Mhm.
Dobra, rozumiem. Niech mi pani powie, co to jest w ogóle za lek? Znaczy, na co on działa?
No dobrze, więc jeśli chodzi o nasz tutaj preparat Force Flex, no to
Lek? Czy to nie jest lek, tak?
słucham?
To nie jest lek?
Nie, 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 to nie jest lek.
Okej. Czy to jest suplement diety, tak?
No to nasz produkt, no tak, bo to jest na bazie ziół i jest to bezpieczne, ale mogę powiedzieć, że nasz produkt eliminuje...
O, wiem. Ale to działa w ogóle, czy nie działa? Bo jak wiem, tylko jak suplement, to wie pani co, to nie musi w ogóle działać. To może być jakiś sproszkowany wielbłąd, trochę piasku, jakiś czosnek, majeranek, kminek.
Oczywiście, że działa. Jeśli mogę powiedzieć, no to eliminuje ból stawów i obrzęki, naprawia nam uszkodzone chrząstki stawowe, zwiększa naszą mobilność.
Mhm. Jasne. A skąd pani wie, że to działa? Tak z ciekawości.
Słucham?
A skąd pani wie, że to działa?
Skąd wiem, że to działa?
O.
Z tego, że dzwonimy też do osób, które u nas zamawiały, albo same też te osoby do nas dzwonią i nam o tym mówią.
Okej. A czy ten... Jasne, czy ten produkt przeszedł badania kliniczne?
Był badany w Głównym Inspektoracie Sanitarnym.
Znaczy był badany w Głównym Inspektoracie Sanitarnym, tak?
Tak, był przebadany w Głównym Inspektoracie Sanitarnym.
Okej. A pani wie, że Główny Inspektor Sanitarny nie bada w ogóle suplementów?
Nie wiem, ale nasze był.
Akurat nie był, bo on nigdy nie bada, on tylko wpisuje po prostu suplementy, natomiast nie bada i nie odpowiada za ich skład w odróżnieniu od leków.
Pod względem bezpieczeństwa.
Natomiast to producent ma obowiązek gwarantować skład, natomiast GIS nie bada leków. Ale dobrze, jeżeli jesteśmy przy GIS-ie, ja sobie włączę w takim razie stronę GIS-u. Pamięta Pani numer wpisu w GIS-ie? To ja sobie sprawdzę, to może tak będzie szybciej.
Nie, nie pamiętam z tego.
No to Pani wie, że jest w GIS-ie, ale nie jest w stanie mi Pani podać numeru w GIS-ie?
No nie jestem w stanie tego zrobić.
Dobra, jak się on nazywa? To ja wpiszę na nazwę w wyszukiwarce GIS-u.
Forceflex.
F, O, R, T, E, F, L, E, X, tak?
Tak.
Ja już sobie szukamy nazwy produktu. Nie pani co, bo chodzi o to, że ja po prostu jestem dziennikarzem w takim kwartalniku i ty możesz zostać małym oszustem i to akurat czytelnicy naszego kwartalnika podesłali mi link do tego formularza, żeby zbadać, czy to jest prawdziwy produkt, czy to jest jakiś scam lek. No i co jakiś czas robimy takie akcje, a powiem pani, że jest bardzo dużo takich oszustów leków właśnie, które reklamy wyglądają jak wasza reklama. O tym panu doktorze Bieleckim, o tym, że został zabity.
To nie jest lek.
Wiem, dlatego mówię, że są takie scam leki, takie oszustwa, wie pani co, że w reklamie pisze, że leki i tak dalej. Powiem pani, no wpisałem ten Forteflex w wyszukiwarce GIS-u i mi nic nie znajduje takiego. Może pani sama sprawdzić w GIS-ie, czy pani znajdzie to?
No. Już zaraz sprawdzam.
No, bo rozumiem, że pani sprawdza, że to jest w GIS-ie, czy po prostu...
A znaczy nie, nie mogę, bo jestem źle połączona i nie dam rady sprawdzić innych stron.
Znaczy jak pani jest źle połączona? Nie może pani włączyć komputera?
Na ten moment.
Przeglądarki? Okej, a pani wie, że to jest wpisane w GIS-ie, czy po prostu tylko pani powiedzieli, żeby mówić, że jest wpisane w GIS-ie, czy pani to sprawdzała sama?
Na ten moment. Jak sprawdzałam, to faktycznie było, to nie wiem, co jest nie tak.
Okej, czyli pani sprawdzała i było, tak?
Mhm.
To dziwne, bo akurat ja sprawdzam i nie ma. To powiem pani, że bardzo dziwnie, a jednocześnie pani nie wie. A jest pani na stronie internetowej waszej firmy? Sobie włączę. Jutrozdrowiem.pl, tak? Ja sobie zaraz zobaczę, czy to po prostu na pewno na stronie będzie numer wpisu w GIS-ie, bo przecież musiałby być, prawda?
Tak.
Trudno, żeby tego nie było. No. Już sobie szukamy. To szukać mam w promocję, czy w kategorię tego Forteflexu?
Nie wiem, powinno panu się wyświetlić gdzieś.
No wiem, no tylko chyba pani wie, gdzie to jest u was na stronie internetowej, prawda? Ja widzę jakiś Tensil Forte, Vita Slim, Force Flex. Force Flex to nie jest Forteflex.
Forceflex to jest to.
Nie, to ja mam Force Flex.
Tylko tak czytam.
To nie jest Forteflex, tylko piszę Forceflex. To to jest to, czy nie?
No Forceflex.
Bo pani...
No to jest Forceflex.
A, Forceflex.
No tylko może źle było zrozumiała. To jest Forceflex.
Okej, okej. Ile to kosztuje w ogóle tak u pani?
Jeśli chodzi, to na stronie jest kwota 137 zł normalna.
No. A nienormalna cena ile wynosi?
Jeśli chodzi, no to również odpowiadamy za to, żeby dopytać naszych klientów, jakie są ich potrzeby, jakie mają problemy i dajemy odpowiedź.
Tak? No nie wiem, no jakbym potrzebował 10 opakowań, to w jakiej cenie by mi pani to sprzedała?
Jeśli chodzi o 10 opakowań?
No.
Panu bym sprzedała za normalną cenę.
Czyli po 137, tak?
Tak.
No to na stronie macie dużo taniej. Czemu mnie pani chce tak naciągnąć na ten, żebym przepłacał? Skoro na stronie macie po 85 zł od 6 opakowań.
Nie, na jutro zdrowiem ten.
No. No jest to 85 zł, piszę. A Force Flex, proszę pani, jak wpisałem, to jest wpisane w GIS-ie, ale nie waszego producenta.
To bym zrobiła w takim razie tak, żeby za jedno opakowanie przy zakupie 10 było za jedno opakowanie 75 zł.
No. Żeby im pani dobrze zrobiła. No. Okej, czyli taniej na stronie. Wie pani co, no wpisałem to Force Flex, to co prawda jest faktycznie w GIS-ie, ale to nie przez was, tylko przez jakąś inną firmę, więc kwestia, czy wy się podszywacie pod tamtą firmę? Bo podmiot odpadający to jest Lokali Bartol jakiś, a nie ten jakiś Andrus.
Nie. Tak, bo to jest producent z Hiszpanii, tylko on ma u nas oddział w Polsce.
Aha, czyli producent jest w Hiszpanii, ma oddział w Polsce, tak?
Tak.
A gdzie jest oddział tego producenta w Polsce?
W Białymstoku.
Co to znaczy, że ma oddział w Polsce? To czemu nie on nie sprzedaje, tylko jakiś Andrus sprzedaje?
Bo tutaj jest nasz pododdział od tego
Aha, czyli firma z Hiszpanii ma oddział w Polsce, który się nazywa inaczej, dlatego że to jest pododdział, tak?
z Hiszpanii. No, dokładnie. I tak się nazywamy.
No powiem pani, że to brzmi naturalnie.
I tak działamy.
Trochę tak skamem zajeżdża, no ale być może, że tak jest. A powie mi pani w takim razie, czyli tak, badań klinicznych, jak już wiemy, nie ma, wpisany w GIS-ie podmiot nie jest, bo jest to podmiot, rozumiem, czyli to nie jest produkowane w Polsce, tylko w Hiszpanii, tak?
Mhm.
Kurczę, no powiem pani, no nie wiem, tak dziwnie to.
Znaczy u nas też tutaj są.
No. Znaczy, co u nas też są?
U nas produkowane. No bo to jest u nas w Polsce pododdział i my w Polsce to sprzedajemy.
Ale to w Polsce to sprzedajecie, czy w Polsce to produkujecie w takim razie?
Produkujemy i sprzedajemy, ponieważ mamy te wszystkie suplementy u nas w Polsce i idą z Polski.
Mhm. No okej. A czemu, a niech mi pani powie, czemu niezgodnie z prawem nie ma na stronie podanej, kto jest producentem i podmiotem odpowiedzialnym?
Tego nie mam pojęcia.
Okej, no to dziwnie, dziwnie, bo powiem pani, że no na stronie internetowej nie pisze w ogóle, kto jest producentem. Czy to jest suplement diety? Czemu to jest takie drogie, skoro to jest suplement diety, czyli to powinno kosztować z 8 zł?
To też nie mi to pytanie zadawać.
Okej. No to kurczę, no powiem pani, no nie wiem, no trochę się boję tego, no bo tak, nie było testowane na ludziach, nie przeszło badań klinicznych, a było na przetestowane na żółwiach. To głównie ja chciałem zamówić dla Brutusa, mojego żółwia, bo on ma chore stawy, bo on jest bardzo ciężki, już bardzo stary, no i kwestia, wie pani co, no nie było testowane na ludziach, ale może na zwierzętach to testowaliście, czy pani nie wie?
Nie wiem tego.
Okej, no ale pani myśli, że żółwiowi się może coś stać? Jakie są na przykład skutki uboczne stosowania tego?
To jest na bazie ziół, to nie ma skutków żadnych ubocznych.
Aha. Okej, a jak ktoś jest na przykład uczulony na zioła?
Ale wie pan co, ja panu powiem, że może z żółwiem to lepiej do weterynarza pójść.
No ja byłem właśnie u weterynarza i powiedział, żebym zamówił coś na stawę dla dorosłych po prostu, bo to jest duży żółw, 80-kilowy.
Tego, którego...
To jest Brutus.
Mhm.
To jest taki żółw z Ukrainy przywieziony i on jest... Oglądała pani kiedyś Wojownicze Żółwie Ninja, czy nie? Jak były takie żółwie jak ludzie ze skorupą.
No pewnie, że tak.
No to on jest tego typu. On ma 80 kilo i 1,40 m wzrostu. No i lekarz powiedział, no, <laughs> mówię pani, że to jest taki żółw, to jest żółw z Galapagos, ale przemytnicy go na Ukrainie porzucili, ja go przygarnąłem i po prostu on jest jak mój.
Wow.
No i właśnie, wie pani co, no zróbmy tak w takim razie. Ja poczytam jeszcze może o tym suplemencie, bo ja teraz jestem na treningu i nie mogę za bardzo rozmawiać, a muszę no po prostu dotrzeć, czy to jest, wie pani co, poważna firma, czy nie. Może pani do mnie jutro zadzwonić, to jutro to potwierdzimy?
Pewnie.
No ja to sobie przeczytam, ja z wieczorem z żółwiem pogadam.
Oczywiście. Na którą godzinę?
Wie pani co, no o której pani pracuje? Tak między 10 a 14 można dzwonić. Ja to wieczorem z żółwiem przedyskutuję.
No.
Pokażę mu opakowanie, zobaczymy jak zareaguje, czy się uśmiechnie, czy machnie głową, czy nie machnie głową, czy pomerda ogonkiem.
No.
I jutro to dogramy, dobra?
Pewnie. Może nawet odpowie coś.
No to on mówi, proszę pani.
No właśnie mówię, że odpowie.
On wiele słów umie powiedzieć, dlatego że ten żółw taki inwestycyjny, bardzo inteligentny. On ma 186 IQ. A przeciętny żółw ma 30.
No to naprawdę dużo.
Przeciętny Ukrainiec 20. No to wie pani co, to jest...
No.
No. Dobra, no to zróbmy tak, dzwoni się jutro, jutro to potwierdzimy, dobra?
Oczywiście.
Dobra, dziękuję pięknie w takim razie. Do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.
Like and subscribe.